Kładziesz się wieczorem do łóżka, twoje ciało jest wyczerpane, ale twój umysł wciąż biegnie dalej. Wystarczy jedna myśl o tym, co jutro może pójść nie tak. I nagle czujesz, jak twoje serce bije szybciej, oddech staje się płytszy, mięśnie się napinają. To nie przypadek. Twoje ciało reaguje tak, jakby zagrożenie było prawdziwe, tylko dlatego, że twój mózg je sobie wyobraził. W ciągu najbliższych minut zrozumiesz, jak jedna myśl może biochemicznie zmienić twoje ciało i co możesz zrobić, aby je znowu uspokoić. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój umysł potrafi odczuwać coś, co nigdy się nie wydarzyło? Nie jesteś zbyt wrażliwy. Twoje ciało robi dokładnie to, do czego zostało zaprogramowane od milionów lat. Wyczuwać zagrożenie, zanim stanie się realne. Twój mózg ledwie odróżnia wyobraźnię od rzeczywistości. Każda myśl to jak iskra elektryczna, która przez układ nerwowy dociera aż do twoich komórek. Można powiedzieć, twoje myśli to język, w którym twoje ciało z tobą rozmawia. A gdy nauczysz się go rozumieć, możesz zacząć je uzdrawiać od wewnątrz na zewnątrz. Zaczyna się niepozornie, myśl ledwo zauważalna. A co jeśli zawiodę? Albo a co jeśli coś się stanie? W ciągu kilku sekund twoje ciało reaguje. Tętno przyspiesza, ramiona się napinają, żołądek się zaciska. To nie jest słabość, lecz biochemia. Twój mózg aktywuje układ limbiczny, ten sam obwód, który w czasach prehistorycznych zapewniał ci przetrwanie. Adrenalina zalewa ciało, kortyzol utrzymuje czujność. Ale we współczesnym świecie nie ma już lwów, są tylko e-maile, oczekiwania i myśli, których twój układ nerwowy nie potrafi odróżnić od zagrożenia. Wyobraź sobie swój mózg jak alarm, który reaguje na każde wspomnienie, jakby to było włamanie. Za każdym razem, gdy powtarzasz zagrażającą myśl, trenujesz ten alarm, by dzwonił głośniej. Dziś weź głęboki oddech i powiedz w myślach: jestem bezpieczny, tu i teraz. Z każdym świadomym wdechem twoje ciało uczy się, że nie każda myśl oznacza niebezpieczeństwo. Bo uzdrowienie zaczyna się w chwili, gdy mózg wreszcie rozumie. Wojna istnieje tylko w głowie. I właśnie tam możesz ją zakończyć, krok po kroku. Znasz to uczucie, gdy jedna myśl nie chce cię opuścić. Krąży w kółko coraz szybciej, aż całe twoje ciało ją czuje. Dzieje się tak, ponieważ myśli nie są ulotnymi chmurami. To impulsy elektryczne, które pędzą przez miliardy synaps i wywołują reakcje chemiczne.
Twój mózg rozmawia z twoim ciałem za pomocą hormonów i impulsów nerwowych. Za każdym razem, gdy myślisz o strachu, twój podwzgórze wysyła wiadomość do nadnerczy. Niebezpieczeństwo. Serce zaczyna bić mocniej, mięśnie się napinają, a twoje ciało wierzy, że musi działać, choć siedzisz nieruchomo. Wyobraź sobie, że twój umysł to reżyser, a ciało to scena. Im częściej odgrywasz ten sam scenariusz, tym głębiej role wypalają się w twoim układzie nerwowym. Dziś obserwuj świadomie, która myśl staje się w tobie fizycznie odczuwalna i nazwij ją na głos. Już sam ten akt przerywa wzorzec, bo świadomość jest światłem, które rozbraja automatyczną reakcję i z każdą rozpoznaną myślą twoje ciało zaczyna się rozluźniać, jak scena, na której wreszcie zapada cisza po zbyt długim przedstawieniu. Być może próbowałeś nie myśleć tak dużo, ale właśnie ten wysiłek wszystko pogarsza, bo mózg nie potrafi przestać myśleć, może jedynie nauczyć się reagować inaczej. Z punktu widzenia neuronauki uzdrowienie nie polega na kontroli, lecz na tworzeniu nowych połączeń neuronalnych. Za każdym razem, gdy decydujesz się nie reagować na daną myśl, wzmacniasz ścieżki spokoju w korze przedczołowej, tej części mózgu, która rozróżnia bodziec od reakcji. Wyobraź sobie swój umysł jak rzekę. Jeśli walczysz z nurtem, wyczerpujesz się, ale gdy uczysz się obserwować, woda sama zaczyna stawać się przejrzystsza. Dziś, kiedy jakaś myśl wywołuje stres, powiedz w myślach tylko: ciekawe. Obserwuj, nie oceniając. Ta jedna sekunda świadomości zmienia chemię twojego ciała. Z czasem twój układ nerwowy zacznie rozumieć, bezpieczeństwo to nie kontrola, lecz zaufanie. I to właśnie jest początek nowego wzorca, który delikatnie prowadzi cię ku spokoju. Czasami twoje ciało reaguje, zanim w ogóle pomyślisz. Dźwięk, ton głosu, określone spojrzenie. I nagle wszystko w tobie się kurczy. Dzieje się tak, ponieważ twój układ nerwowy pamięta szybciej, niż twój umysł jest w stanie zrozumieć. Przechowuje nie tylko wydarzenia, ale także emocje, które im towarzyszyły. Jeśli dziś jesteś bezpieczny, a twoje ciało wciąż odtwarza stare wzorce alarmowe, spokój może wydawać się paradoksalny, niemal zagrażający. Neuronauka nazywa to pętlą sprzężenia zwrotnego między mózgiem a ciałem. Każda myśl wpływa na ciało, a każdy stan ciała wpływa na myśli. Wyobraź to sobie jako krąg, który może obracać się w stronę lęku lub w stronę bezpieczeństwa. Dziś połóż dłoń na sercu, powoli wypuść powietrze i cicho powiedz: jestem teraz tutaj.
To zdanie daje sygnał twojemu nerwowi błędnemu, że zagrożenie minęło. Z każdym świadomym oddechem przerywasz stary krąg i zaczynasz tworzyć nowy, taki, w którym twój umysł i ciało w końcu mówią tym samym językiem. Uzdrowienie nie zaczyna się wtedy, gdy zmuszasz się do spokoju. Zaczyna się wtedy, gdy twoje ciało powoli doświadcza, że spokój jest bezpieczny. Twój mózg potrzebuje powtórzeń, nie perfekcji. Każde małe doświadczenie bezpieczeństwa tworzy nowe ścieżki neuronalne, które nadpisują stare wzorce stresu. Neuroplastyczność oznacza, że twój mózg kształtuje się zgodnie z tym, co mu codziennie pokazujesz. Nie poprzez wielkie zmiany, lecz poprzez mikroskopijne momenty świadomości. Wyobraź sobie swój układ nerwowy jak ogród. Nie możesz zmusić kwiatu, by zakwitł, ale możesz podlewać go regularnie. Dziś znajdź trzy razy w ciągu dnia chwilę, w której świadomie oddychasz i pozwalasz, by twoje ramiona opadły. To nie są banalne gesty, to sygnały dla twojego mózgu. Jestem bezpieczny. Im częściej je powtarzasz, tym słabsze stają się dawne ścieżki lęku. I w końcu zauważysz, spokój nie jest stanem, który się osiąga. To umiejętność, którą się ćwiczy z każdym oddechem. W ciągu ostatnich minut zrozumiałeś, że każda myśl wysyła wiadomość do twojego ciała, że uzdrowienie nie dzieje się, gdy walczysz, lecz gdy zaczynasz słuchać i że bezpieczeństwo nie jest czymś, co pojmujesz, lecz czymś, co naprawdę czujesz. Dlatego poświęć dwie minuty. Krok jeden. Weź głęboki wdech przez nos, policz do czterech i poczuj, jak unosi się twoja klatka piersiowa. Krok dwa. Wypuść powietrze dwa razy wolniej i powiedz w myślach: jestem bezpieczny. Teraz. Krok trzy. Połóż dłoń na sercu, poczuj puls i pozwól swojemu ciału zwolnić. Rób to trzy razy dziennie, rano, w ciągu dnia i przed snem. W ten sposób trenujesz swój nerw błędny, jak muzyk strojący swój instrument. Po kilku dniach zauważysz, że twoje ciało szybciej odnajduje spokój. Nie dlatego, że się zmuszasz, lecz dlatego, że ono sobie przypomina. Tak właśnie czuje się prawdziwy pokój. Na końcu nie chodzi o to, by przestać mieć myśli. Chodzi o to, by je rozumieć i uświadomić sobie, że jesteś przestrzenią, w której one powstają. Twoje ciało podąża za tym, co twój umysł mu podpowiada. Kiedy uczysz się myśleć łagodnie, twoje ciało uczy się łagodności. Która myśl w tobie jest najbardziej odczuwalna fizycznie? Napisz to w komentarzu, może ktoś inny odnajdzie się w tym samym doświadczeniu. Zasubskrybuj Sens Życia, aby otrzymywać myśli, które prowadzą cię z powrotem do samego siebie. A w następnym filmie pokażę ci, dlaczego prawdziwa siła nie rodzi się wtedy, gdy stajesz się twardszy, lecz wtedy, gdy wreszcie pozwalasz sobie być delikatnym.